Journey.
Cześć! E, tak na starcie już mówię, że jakbyście kliknęli subskrybuj i oczywiście dzwoneczek, bo teraz YouTube po prostu maluje newsiki jakieś te oraz zapisz i będziecie mieli z głowy.
You know I am. It's about to go down. Y'all ready?
Więc naprawdę klikajcie dzwoneczek, nie wiem po co, żebyście dostawali powiadomienia, więc dobra.
Let's get it. Let's get it.
Cześć, dzisiaj gram w Muvistar Planet. Ja sobie stworzę oczywiście postać i czasami może będę grała, jeśli byście chcieli oczywiście. Stwórz swoją Movistar. Chłopaka, dziewczynę, dziewczynę. Dobra. A, dobra, płeć jest. Tam katki może zostać, dobra. Nie no, taki... Nie, ten taki nosek, włoski. Włoski te mogą zostać, mi się podobają. Tak, <laughs> ona wygląda. A, dobra. Nie myślałam, że to wygląda, jakby była w ciąży, to jest tak na całe. Ale niezbyt mi się podoba. W sumie to mogą nawet być. Dobra, niech będą te i... Oj, bateria mi się w telefonie. Ja miałam jeszcze obecność. Dobra. Yy, jakieś budki fajne. Dobra, niech będą te. Okej, zrobione. Login. Zaraz do was wracam już. Tylko sobie jakieś imię. E, R, E, T, Verikana. Jak, jak ja się nazywam? Verikan. Verikana. Sub. S, U, B, S, U, B, S, K, R, E, B, E. Veri. Dobra. Werka. <laughs> Werka. Dobra, ja wpisuję hasło. Jest. Umowa, dobra, tam umowy, przecież po co nam umowa, nie? Przecież sami sobie poradzimy.
Ja też się cieszę, wiecie co, ale ja chcę, ja chcę to. A to można ominąć, dobra. A co mnie to interesuje, powiedz mi? Dobra. Przy okazji były. Daj mi zagrać w grę. Co tu się dzieje? Pixie Star. <laughs> Ale jej nie chcę. No to co? O Jezu. Wow, pierwszy level mam. Co ja mogę wybrać? Na Paladyna. Co tam? Ale chyba gdzieś był jeszcze prezent. Chyba w nic. A nie. Tutaj, a tutaj mam jeszcze te prezenty. Wow. Naprawdę. Fryzura, wow. I może otworzę jeszcze ten. Dzięki. Prezent jutro, sobie jutro go odbiorę. I w grach se zobaczę. No właśnie. <laughs> Ubierz się, bo co to, to jest w ogóle? Ubierz się jak lol. Lol, lo, lo, o. Dobra, to niech będzie takie coś. Jeszcze takie coś. Takie coś. Taka kolorowa. Ubieranie skończone, po prostu jestem piękna, no. Nie mówcie, że nie jestem piękna, bo... Oczywiście tu ja jestem. A pisamy subskrybujcie mój kanał na ty, Verikana i Verikans. Nie zapomnijcie też o dziewięćdziesiąt pięć jup. A ja jestem tą tą, no dobra. A co co? Oczekiwanie na ubranie mówi Star Planet.
Przystojny nawet. Ja sobie go zaproszę. A co mi tam... No. Ulubiony zespół. A niech sobie będzie. Głosuj na. E, co ja tylko... Ej, co, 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 co. Stare dobre czasy, stare dobre czasy, stare dobre czasy, stare... Oj, dobre te czasy, oj czasy, stare dobre czasy, stare dobre cza-, czasy, sy, sy, sy. Ubieranie skończone. Ale mam katar, Jezu. No, on by mi zaakceptował. Jak już go przed chwilą dodałam, tak. Głupie. Co? Jak to ja? Lekarz, no to lekarz jest taki biały. Tak. Chyba będę wyglądać bardziej jak pielęgniarka, ale dobra. Umieranie skończone. Widzicie? Wybieramy siebie nawzajem. Po prostu jesteśmy do siebie stworzeni. Ludzie, co tu się dzieje? Ja się pytam. No szybciej, bo mi czas leci, a ja całego dnia nie mam. Chora jestem, idę się pożyczyć. Mama przyjdzie i to zobaczę, ale dobra. <laughs> No i co my tutaj mamy? Starożytna Grecja. Ty mi wyglądasz. Dobra. Dobra. Ja się z wami żegnam. Wy możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeśli byście chcieli. Majteczki w kropeczki, haha. Jeśli byście chcieli zobaczyć więcej takich odcinków, po prostu dajcie łapkę w górę, subskrypcję, tak jak tutaj napisałem. Czemu to subskrypcja mi? Dobra. Oraz like, więc narka, pa pa.